Oddałbym wszystko, żeby móc z nimi pobiegać.
Przecież jesteś najlepszy. Co by było, jakbyś był najgorszy? Bez przerwy by cię wyzywali od szmaciarzy albo krzyczeli na ciebie.
Wolałbym być najgorszy, ale biegać normalnie. Jak wszyscy.
Może nie biegasz, ale jesteś mądrzejszy od nich wszystkich razem.
E tam. Nawet jeżeli to co z tego?
P C, a ty robisz coś z tymi swoimi nogami? Leczysz się jakoś?
Ćwiczę codziennie. Przychodzi nawet taki facio.
I co?
Strop. Ja byłem nawet w Lourdes.
Naprawdę?
Tak. Nażłopałem się święconej wody z wszelakich możliwych źródeł. I nic.
Byłeś w Lourdes?
I nic. No ale ćwiczę. Nie poddaję się.
Dzień dobry. Do mnie, tak? Proszę bardzo. Dzień dobry. Proszę bardzo. Proszę, proszę, niech pani poczeka. Zatrzymaj się tu jeszcze za kawałeczek. Dobrze, obróć się do mnie. Doskonale. Dzień dobry. Jak masz na imię?
Dzień dobry, jestem Kuba.
Kuba. Ja mam na imię Zbyszek. Dobrze. No super. Co się stało w ogóle?
No cóż, dwa lata temu miałem wypadek.
Powiedz, jak dotykam tutaj, czujesz coś?
Nie.
Tu nie. Tak. No tak. Co spowodowało, że zdecydowałeś się na kontakt ze mną?
No cóż, koleżanka mi namówiła.
Próbowałeś się podnosić, wstawać na nogach?
No cóż, próbuję codziennie.
Codziennie próbujesz. Spróbuj unieść się na rękach, zobaczymy, na ile to pójdzie. Na rękach, dobrze, dobrze. No, jeszcze wyżej, dobrze. No, no właśnie. Dzisiaj jeszcze nam się nie powiodło. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.
I co? Przeczytałaś?
No, teraz to przynajmniej wiem, co to jest ten cały hip-hop. Ale to ma być na polski?
Nie, mamo, do gazety.
Do gazety? A, do gazetki szkolnej?
Nie, mamo, do prawdziwej. Będę zarabiać pieniądze.
O czym ty mówisz? Jakie pieniądze?
No prawdziwe. Nie będziesz się musiała martwić ani o moje czesne, ani o dziadka. Ja się wszystkim zajmę.
Wolałabym, żebyś się zajęła nauką i pomyślała o studiach. A na pracę masz jeszcze czas. Ja od tego jestem.
Ale mamo, dam sobie radę, naprawdę. Zaufaj mi. A poza tym to wcale jeszcze nie jest takie pewne. Ale skoro tobie się spodobało, to może im też, co?
No. Myślę, że im się na pewno spodoba.
Naprawdę? Dzięki, mamo.
Ale pamiętaj, pierwsza trójka i koniec z całą zabawą.
Nawet pierwsza czwóra i koniec.
Do środy, na razie.
Okej.
Chciałbym, żebyście napisali wiersz. Chciałbym, żebyśmy zrobili sobie powtórkę z wersyfikacji.
Ale już napisali parę wierszy. Nie można by było powtórzyć na ich przykładach.
Każdy człowiek powinien napisać w życiu jeden wiersz.
Tej, zbudować dom i posadzić drzewo.
Kapsel, zrób mi tę przyjemność, proszę cię.
Ja kiedyś napisałem sonet.
No to przynieś, zobaczymy.
Ale zgubiłem.
Ja też napisałam wiersz.
Cisza. A pamiętasz?
No nie za bardzo, bo to było wczoraj. No ale przyniosę jutro.
Ej, ten mały w żółtym pisze fajne wiersze.
Filipek?
Ja?
Filipek, proszę bardzo.
Krępuję się trochę.
Mów, to wtedy ja powiem. Bo też napisałem. jedenaście.
Filipek!
Hmm. Słucham. No dobra. Był biały, a potem w kieszeni dojrzewał, czerwieniał, brązowiał, pękał. No i koniec. <laughs> Tytuł ma kasztan.
Filipek, czy to jest o miłości?
Ta, o miłości. Do Pauli.
Na pewno nie do ciebie, nie?
A mnie się podoba. Filipek, chcesz piątkę?
Nie. Chcę szóstkę.
Szóstkę. Dobra, przemyślę to.
Taka ładna barmanka z taką smutną miną.
Aż tak to widać?
O co chodzi z tą Oliwką?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Cała klasa ma już tego serdecznie dość. Chcesz, zadzwonię do niej.
Jeszcze nie teraz.
Co jest, kontaktowałeś się z Paulą?
Nie, rozmawiałem z jakąś durną pielęgniarką, nic mi nie chciała powiedzieć.
Dlaczego? Przecież ty jesteś już jak z rodziny.
Znaczy ja nie wziąłem adresu, nic. Żadnych namiarów.
Ale swój zostawiłeś.
No to co? Żadne wiadomości nie przychodzą. A jak jej nie przekazali?
Nie martw się.
Dziękuję bardzo. Przygotujcie się na jutro i do zobaczenia.
Do widzenia, panie profesorze. Do widzenia, panie
Do widzenia. Dziękuję, do widzenia i do jutra.
Profesorze,
Tak, słucham?
czy ja mogę, jak pan myśli, czy mogę zdawać do szkoły aktorskiej?
No nie wiem. Trochę mnie zaskoczyłaś.
No mówił pan, że mam talent.
Owszem, to było interesujące.
Powiem kawałek monologu Julii. Znam cały na pamięć.
To bardzo pięknie. Pamięć jest bardzo ważna w tym zawodzie.
Znam wiele innych wierszy.
To bardzo dobrze.
Recytacja to nic nie znaczy. Trzeba mieć wygląd. To chciał pan powiedzieć.
Nie, nie zupełnie tak.
Tam nie potrzebują grubych, tak?
Nie, to nie o to chodzi. Po prostu będziesz miała ograniczony wybór ról.
Schudnę. Pracuję nad tym, zobaczy pan, jak schudnę.
Słuchaj, słyszałem, że jesteś świetna z chemii.
I co z tego?
Zdawaj równocześnie na chemię. Wszyscy tak robią, asekurując się wybierają inny kierunek. Cześć.
Bo to są asekuranci, a ja idę na całość.
Wie pan co? Bo ja będę aktorką. O, Romeo! Dobrze, nie? Jeśli mię kochasz, wyrzecz to rzetelnie.
No, y, to słucham?
Dwa pomidorki chciałem.
Dwa pomidorki, tak?
Tak.
A proszę bardzo. O, takie ładne mam dla pana. Proszę. A proszę do kasy.
No.
Co ty robisz, zwariowałaś?
Wiesz co, mamo? Będę brała udział w konkursie recytatorskim.
Jakim?
Recytatorskim. Przygotowuję monolog Julii.
Wiesz co, Zuza?
Or...
Ty lepiej przygotuj miejsce na zapleczu, wiesz, bo zaraz Multivita przyjedzie i odłóż to na miejsce.
Ta bardzo piękna.
To co, Weronika? Który ci się podoba najbardziej?
Will Smith jest the best.
Mhm.
A nie uważasz, że jest dla ciebie za stary?
Mhm.
Absolutnie. Przecież ja się z nim ożenię.
O.
Uuu, chyba raczej wyjdziesz za mąż.
A co za różnica?
Wiesz, ja będę aktorką.
A co trzeba zrobić, żeby zostać aktorką?
No, trzeba się nauczyć jakiegoś wiersza na pamięć.
To ty będziesz strasznie sławna.
No tak.
I będziesz rozdawała autografy?
To oczywiście.
To daj mi teraz jeden.
No pewnie, daj mi długopis.
Patrzcie, dziewczyny, dostałam od Zuzy pierwszy autograf.
Super, dasz nam odbić na ksero?
Jasne.
Jak?
Codziennie półtorej godziny. Taki mam plan. Do tego ostra dieta musi być okej.
Po co ty to wszystko robisz? Jesteś jaka jesteś, wszyscy cię kochają. Szalałaś?
Wybieram się na studia, gdzie grubasy nie są mile widziane.
Wiesz co, co to za studia? Dyskryminują kandydatów, czy jak?
Muszę schudnąć. Nic na to nie poradzę.
Wiesz co? Ja też mam problem.
Bo nie urosłeś?
No, raczej. Chyba tak.
Wzrostu nigdzie nie mierzą, chyba że do komandosów. Chyba się nie wybierasz do komandosów.
No, nie. Ale chcę być koszykarzem, a koszykarze też muszą być wysocy, prawda?
Co? Chyba ci odbiło.
Co?
A?
Dzięki za takie co? Myślisz, że nie potrafię grać, tak?
Aha.
Bo jestem niski, tak?
Aha.
No to chodź.
No chodź, spróbujemy.
No chodź, spróbuję. No, no. No chodź.
Rzucaj!
Brawo, Zuza!
Mam do ciebie bardzo ważną sprawę.
Tylko szybko, bo spieszę się do Borysa.
Muszę mieć takie profesjonalne zdjęcie. No wiesz, chodzi mi o taką prawdziwą sesję zdjęciową.
No ale po co ci to?
No sama wiesz najlepiej, że każda aktorka musi mieć zawodowe zdjęcia.
No tak, ale nie zdajesz już na chemię?
Nie, no nie. No to co, pogadasz z Zoomem?
Okej, pogadam. To na razie. Cześć.
Hej. Yes. Yes. Yes.
Macie na tylko dziesięć minut.
Kobra! Kobra! Kobra!
Co jest?
Dałeś matce mój felieton?
No dałem.
I co, czytała?
Nie wiem, czy czytała.
Kobra, naprawdę bardzo mi na tym zależy.
Słuchaj, jak będę coś wiedział, to dam ci znać.
Kobra, proszę cię, pogadaj z matką. To w tej chwili jest dla mnie jedyna szansa.
Oliwka! Oliwka, co taka smutna? Wskakuj do wody.
Nie mam powodów do radości.
Słuchaj, problemy zawsze spadają na nas znienacka. I musimy znaleźć w sobie siłę, żeby sobie z nimi poradzić.
Ale co ja mam zrobić w takiej sytuacji?
Posłuchaj, na razie możemy przełożyć twoje płatności o miesiąc, może nawet o dwa. To zawsze coś, nie?
Ale skąd ja wezmę pieniądze za miesiąc czy nawet dwa? To nic nie da. No, chyba że się uda...
Co się ma udać?
Na razie nie chciałabym o tym mówić, żeby nie zapeszyć, ale jak się uda, to gwarantuję, że pani dowie się o tym pierwsza.
Obiecujesz?
Obiecuję.
Aha, oddaj to Filipkowi, przyszło na adres szkoły. Na razie.
Dobra. Filipek!
Co to? Paula? Jest!
Wariat.
Zrobiłem to.
A co pani robi? Co pani robi? Ogląda pani? Co to za przekładanie, dotykanie? Co to za, za, za wybieranie, no? Leży na, na wierchu, jest dobre, nie?
Cześć, Zuza!
Hej! Cześć! Co jest? Jak żyjesz? Powiedz.
Muszę ci wyjawnić wielką tajemnicę.
Co się stało? Mów.
Nauczyłam ci wiersza.
No to mów!
Czy ty mię kochasz?
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, moment. Poczekaj. Pani pozwoli?
Czy ty mię kochasz? Wiem, że powiesz, tak jest. Ja ci uwierzę. Mimo przysiąg jednak możesz mię zawieść. Z wiarołomstwa mężczyzn śmieję się. Ha, ha. Mówią Jowisz. O Romeo, jeśli mię kochasz, wyrzecz to rzetelnie. Lecz jeśli masz mnie za podbój zbyt łatwy, to zmarszczę czoło i przewrotną będę. I na miłosne twoje oświadczenia powiem nie.
Brawo, kochanie, ślicznie! Brawo! To co, będziesz aktorką?
No jasne.
Jezu, strasznie się cieszę, naprawdę.
No.
Kobra, co jest?
Czy mógłbym mieć z panią dodatkowe lekcje?
Słucham?
Chciałem zdawać na anglistykę i bardzo mi na tym zależy.
Kobra, nie możemy o tym porozmawiać w szkole? Jestem teraz umówiona. Śpieszę się.
Po prostu chciałbym wiedzieć, czy tak, czy nie.
Słuchaj, raczej jest to niemożliwe. Jak wiesz, piszę książkę. Ale możesz się zapisać na do British Council albo American Institute. Tam na pewno więcej skorzystasz.
Tato? A co ty tu robisz?
Zobaczyłem cię, więc się zatrzymałem. Masz jakieś kłopoty?
Nie, zaraz zapalę. Jedziesz do domu?
Zaraz pojadę, mam jeszcze coś do załatwienia. Za chwilę będę.
No to widzimy się w domu.
Cześć.
Tak? Proszę pani, nasza redakcja nie jest w stanie przyjąć wszystkich nadesłanych artykułów. Niestety. Proszę. Nie. Niestety. Do widzenia. Widzisz, co tu się dzieje? Nie spodziewałam się ciebie dzisiaj. Nie mam czasu sobie nawet zrobić kawy.
To znaczy, niedobrze trafiłam, to kiedy mam przyjść?
Nie, nie. Poczekaj chwilę. Zrób sobie kawy, usiądź. Sekunda.
Chciałam się tylko dowiedzieć, czy... Jak się podobał mój artykuł.
Ja właśnie o tym chciałam z tobą porozmawiać.
Aha. To znaczy, że to niedobry artykuł.
Oliwka, szczerze?
Tak, kawa na ławę.
Słuchaj, musisz pamiętać, że to nie jest gazetka szkolna. Twój artykuł jest zabawny, interesujący, ale, ale powiem ci twoim językiem, no trochę zalatuje wypracowaniem. Nasza gazeta ma szeroki krąg odbiorców, a ty piszesz tak jakby na oceny dla swoich kolegów. Tak nie można, rozumiesz?
To znaczy nic z tego.
Nie no, nie załamuj się, napisz jeszcze raz.
Pociągniemy na standardowy temat, co? Tak, żeby ci jeszcze wypadło. Pamiętaj, że ja tą gumę mam później jeść. Obiecałaś mi.
P C!
Co jest? Nie może podejść?
Bo ja tu jestem.
Ej, no co to za głupota?
Odejdę, to przyjdzie. Zobaczysz.
Czy mógłbyś wziąć od Oliwki klucz do pracowni komputerowej?
Yy, nie możesz tego sama załatwić? Ej, co to za paranoja?
To jest paranoja, ale nie z mojej winy.
Proszę.
Mamo,
Co, kochanie?
wydaje mi się, że trochę namieszałam. I teraz za bardzo nie wiem, co mam zrobić.
A chodzi o tę sprawę z Agą?
No tak, bo to w końcu moja najlepsza przyjaciółka. A trochę głupio wyszło z tym Erykiem.
No ale co głupio wyszło?
Bo wiesz, Aga mówiła, że jej na nim nie zależy i ja go spławiłam. A potem okazało się, że ona jednak chce się z nim spotkać. Ja w końcu sama nie wiem, a nie chciałabym, no, sama rozumiesz.
Prawdę mówiąc, nic nie rozumiem. Ale wiesz co?
Hmm?
To pewnie brzmi jak jakiś banał. Jak ci w życiu naprawdę na kimś bardzo zależy, to trzeba zrobić wszystko, żeby go nie stracić.
A, Aga, byłbym zapomniał. Dzwoniła ta Oliwka.
Oliwka?
Tak.
A o co chodzi?
Słuchaj, nie wiem, przepraszam, ale nie zapytałem, czy coś przekazać.
Oliwka nie jest już moją przyjaciółką.
Żartujesz?
Otóż nie żartuję.
A później, gdy przychodzą zwłoki, mówię: kładź się, kładź. Czasem tylko zatroskana wycieram ręką twarz. Biorę go, nie broni się, biorę go, umiera we mnie. Naiwnością. Biorę go, nie broni się, umiera we mnie.